Yo, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z Mech Mage'a i lecimy do gry. Lecimy do tej gry, która jest tą grą, gdzie te stwory zabija się tamtymi czarami. Czy coś w tym stylu. W każdym razie szukamy gry i let's go. A ja się pobawię brodą.
Kontra! Uther!
Uter, fiuter.
Niech rozpocznie się gra.
Okej, co my tu mamy? No ja bym wyrzucił to. Myślę nad tym. Dobra, zostawimy tego. Może się na Paladyna przydać z tymi jego Divine Shieldami, werbunkami. Może się przydać, jak dobierzemy jakiś dobry start. Dobraliśmy chujowy start. Więc nauczka na przyszłość, może jednak trzeba go wyrzucać, żeby szukać czegoś tańszego. O, jest taki. Dobra, jest taki, to już coś daje. To już coś daje. Mamy zagranie na pierwszą turę. Zobaczymy, co dalej. Dalej pan Paladyn myśli. Idealny byłby Shielded Minibot, bo wtedy pingujemy go, zabijamy go tym.
Czekam na rozkaz.
Token. No token nie jest idealny. Token nie jest idealny, bo on może mieć werbunek i tak zabije mi tego gówniaka małego, ale spróbujemy zrobić tak. Spróbujemy zrobić tak i w następnej zagramy to. Jeżeli to zginie na przykład i to później zginie, to na czwartą turę mamy to, to i to. Więc są to jakieś opcje w ten sposób. A, te murloki. O kurwa. A, pff. To bardzo źle. To bardzo źle.
Ciekawe.
Ale nie wydaje mi się, żeby był sens zagrywać teraz Shreddera po to, żeby mieć coś na stole. Więc nie zagram tego Shreddera. Ale to są murloki i to jest bardzo, bardzo zła informacja. Nie dlatego, że to są murloki, czy tam paladyn na murlokach, tylko dlatego, że mamy słaby start. Bo nie wkręciliśmy tutaj chorego jakiegoś komba z mechami, tylko żeśmy przez 3 tury zagrali jednego mecha. A to zawsze jest oznaką słabego startu. Pan taki.
Dobra, spróbujemy spociskować go lodem i dograć sobie Spider Tanka. I mieć cichą nadzieję, że to nie jest błędem i on nie zagra True Silvera i nie lepiej było zagrać tą. Taką mam nadzieję. Jak to się w ogóle nazywa? Poszycie.
Pozwól mi się zastanowić.
Okej, spoko.
Czekam na rozkaz.
No okej, zagraję se tokena. To lubię to. Bardzo. Okej, spoko.
Zasilanie włączone! Portale dostępne!
Zrobimy tak. A nawet tego chyba też dorzucę. A ja mógłbym zagrać tego, żeby dobrać kartę, ale ja w tym momencie nie potrzebuję karty, więc to wydaje mi się o wiele lepszym rozwiązaniem. Problem jest taki, że gramy z deckiem, który ma masę AoE, bo ma tych Doomsayerów, Proroków Zagłady, ma Equality, White Pyro i bronie, i konsekracje i tak dalej. Więc troszkę ciężko jest nam utrzymać stół, przy okazji ma też masę heala, więc ciężko jest go zabić. Przy okazji też sam nas zabija w dosyć łatwy sposób, więc ogólnie jest ciężko. <laughs> Tak mówiąc w dużym skrócie, więc to nie jest zbyt kolorowe. Chwilę, co my tu możemy zrobić? Przydałoby się go zabić, tak powiedzmy. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Zobaczymy Spare Partsa. Mrożenie. Niewiele nam daje. Pociśniemy chyba trochę all-inem. Albo nie. Dogramy sobie sekret i dogramy sobie tego. Granie sekretu, szczerze powiedziawszy, na ten deck nie jest najmądrzejsze, bo daje mu dodatkowe murloki. Znaczy możemy mu dać dodatkowe murloki, a drugą opcją jest zagranie Proroka Zagłady pod sekret. Jak on teraz zagra Proroka Zagłady, to ja tracę cały stół na starcie swojej tury, co jest mega słabe. Natomiast przyznam się szczerze, że ja nie mam pojęcia, jak grać tym Mech Mage'em na tego Paladyna. Na pewno inaczej niż zacząłem. Na pewno powinienem mieć szybszy start.
Pozwól mi się zastanowić.
Niestety ten start no nie był szybszy, a bym nawet był w stanie powiedzieć, że był gówniany. W związku z czym jest troszkę słabo. No jest healbot z jego strony, okej, no mamy kolejnego mecha. No i co dalej?
Czekam na rozkaz.
Wydaje mi się, że to już jest pora na tego, głównie dlatego, żeby mieć po prostu mecha, bo żadnego nie mamy. I raczej weźmiemy sobie tego. Chociaż to też nie byłoby głupie. Daje jakąś broń.
Ale wezmę Jana. To na pewno zabijemy. To se możemy zamrozić.
Mogę spocząć na laurach. Ciekawe.
No i dogram tego.
Gotowe.
Dogram tego, no mam niby draw, więc nawet jak on mi... Tylko problem jest taki, że on może mi ten stół sprzątnąć w ciągu jednej tury cały. Prawie. Dobra, no tego i tego nie sprzątnie, więc nie ma jeszcze takiej lipy strasznej. Ale problem jest po prostu w ilości jego czyszczenia stołu, tak? I to może być dużym, dużym, dużym problemem nie do przejścia. I tak na dobrą sprawę to jest overextend tego boardu. I to zdecydowany. Ale z drugiej strony, no to daje jakieś szanse na zabicie go w miarę szybko. No tu jest 12, i tu jest 6, to jest 18, czyli ja mam lethal teoretycznie następnej. Problem jest taki, że on zagrywa pyromantę, quality i ja nie mam tego stołu. No i to jest takie trochę, kurde, latanie wokół Bóg wie czego, nie? No właśnie. No okej, niech będzie.
Czekam na rozkaz.
Niech ci będzie. Dobra, my gramy to na pewno. Zagramy sobie jeszcze to na tego, żeby nie zginął od konsekracji. Zagramy to. Polecimy tak, polecimy tak. Jeżeli on teraz nam skliruje stół, to my po prostu w następnej gramy Jana. Plus mamy nadzieję, że to bierzemy coś fajnego. Natomiast no nie jest to łatwe, bo on się zbliża do 10 many, więc niedługo będzie w stanie przywracać te murloki do życia. Chociaż zginęły dopiero dwa i to jest duży plus. Bo w tym momencie jak rzuci to przyzwanie murloków, to przyzwa tylko dwóch world leaderów, a to robi guzik. A, dobra, zobaczmy ile on ma ile on ma... Aha, okej, whatever. Dobra, mniejsza z tym. Za dużo się naprodukowałem. Wygrana! Jest nasza! A ja napiję się herbaty, bo jeszcze trochę mam. Oh. Ale już się skończyła, więc potem, po nagraniu tego filmu muszę jej zrobić herbatę. To jest quest na dzisiaj.
Medivh kontra Malfurion!
Medivh kontra Malfurion.
Niech rozpocznie się gra.
To i to wyrzucamy, to jak najbardziej może być. W połączeniu z coinem jest jak najbardziej K to też nie jest najgorsze. Chociaż no na druida już omawialiśmy w poprzednim odcinku. Temacik. Living Roots, to jest coś ciekawego. Czyżbyśmy mieli jakieś curse druidy przed sobą? Egg druidy czy inne chuj druidy? No dobra, spróbujemy zrobić tak. No to niestety nie jest super, znaczy to jest super zagraniem z coina na wszystko, co nie ma negatywnych kreatur. A to ma... Dobra, to nie jest Curse Druid, to jest jakiś... Haj wie co druid. Stryku, pstryku, na patyku. Graj. Niestety troszkę się spóźnimy z tym Mad Scientistem, bo on jeszcze żyje, a on teraz pewnie zagra Shreddera. Chyba że nie ma Shreddera. Okejcie, zobaczmy. Zobaczmy co to. Hero Power, no to ma Darnassus aspirantkę, no to jest tragedia. To jest mentalno-psychiczno, kurde, wołowa tragedia. A nie, Living Roots. A, okej, to nie jest źle. To nie jest źle w takim wypadku. Dobra, to my gramy Pinga i gramy tego gościa. Ale tego nie ma sensu, bo nam zabije się o drzewo. To ma taki mini sens, bo może Hero Power użyje i zabije go i straci turę i nie wystawi nic. Chociaż z drugiej strony mógłby wystawić. Ale. Znaczy, jakby teraz wystawił na przykład Druid of the Claw'a, to byłoby zajebiście, nie? Bo ja sobie go Fireballem ściągam i jest... O, perfekto. Nie, to jest dobre. Bo ja sobie go teraz kopiuję, nie? Jeszcze jakbym Frostbolta dobrał. Ho, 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 panie, marzenia. The Dream. A, prawdopodobnie oswipe'a na ręku. Mógłbym trade'ić i dograć tego, ale to nie ma sensu, więc zagramy Fireballa w niego i zrobimy tak. On teraz, jak na moje, to swipe'uje, ale jak zeswipe'uje, to znowu nic nie wystawi i my w kolejnej gramy to i to i brakuje nam wtedy place'a na szóstą, bo na siódmą i ósmą mamy to i to. Więc jest w miarę K. Wild Growth. No to jest trochę niebezpieczne, bo on ma już 7 many, w kolejnej turze ma 8. Czuga czuga. Dobra, czuga czuga będzie na następną turę, a w tej gramy to. Bo czuga czuga w następnej turze wchodzi z Fireballem, w siódmej wchodzi Boom i w ósmej Ragnaros. I to jest w miarę sensowny mana curve. No tutaj też trzeba patrzeć na to właśnie, żeby jakoś takie sensowne te mana curve'y osiągnąć. No i to jest perfecto. Perfecto di domino, le frente de...
Delfino. Zabijanie tego nie ma sensu. On ma dwie karty na łapie i miałby 9 many zamiast 10. To raczej nie robi dużej różnicy, więc lepsze jest te 5 damage'u w tej turze, moim zdaniem. Okej, zagrywając to, no dobra, teraz może jeszcze jakąś piątkę dograć i dogrywa czwórkę, więc nie miało to większego znaczenia. To jest trochę złe, bo tak to mógłbym wytradować tego, a tak to nie mogę. Ale i tak powinno być, myślę, w miarę okej. Teoretycznie to, atak, on... Nie, dobra. Kiedyś ktoś bardzo mądry powiedział mi, że najlepszą turą na zagranie doktora Booma jest tura numer 7. To i zagrajmy. Szuka Big Game Huntera, tak? No jest to na pewno jakiś pomysł. Big Game Huntera nie ma, no to raczej GG. Takie coś mam wrażonko. 2 na 10 ta bomba. Znaczy nie no, w sumie jeszcze nie GG. Jeszcze nie GG, bo nie mam litala. W takim wypadku. Chociaż ostatnia bomba może zrobić cuda. Albo i nie. Mogę zagrać to, na przykład z tym. Bo też trzeba pamiętać o tym, że on jeszcze może mieć combo, nie? Albo po prostu Ragnarosa. Dobra, zagrajmy to. Zobaczymy, co się stanie. Powiedziałbym, że bez rewelacji. Powiedziałbym, że mentalna tragedia. Dobra, no ale zrobimy tak. Zrobimy tak, żeby przypadkiem... Znaczy, teoretycznie mógłbym iść w face'a, zagrać tego Ragnarosa, bić wyjebane na wszystko. Ale jakby później zginął od komba... Co prawda chyba nie było to możliwe, bo nawet jakby przeżył, jakby miał piątkę i Shade'a, to byłoby 8, 12 plus combo 14, 26, miałem 27, więc raczej by to było niemożliwe. Natomiast tak, na wszelki wypadek zróbmy lepiej tak.
Godny oponent.
Medivh kontra Gul'dan!
Gul'dan.
Dusza będzie moja! Niech rozpocznie się gra.
O, mamy dobre rozdanko. O tak, bardzo dobre rozdanko. Pierwsza, druga, no zatrzymujemy. No to oczywiście nasze dobre rozdanko kończy się na Dark Bombie, więc nie ma co się jarać. Bo na wędrowcu pustki. I tu jest mały problem. Na pewno coś gram, tylko pytanie, czy to, czy to. Zagram to, ale jak on teraz zagra Abusive Sierżanta, to oficjalnie mówię...
Kupujesz czy sprzedajesz?
Okay. Zagramy tak. I dziabniemy go. Dziabniemy go, żeby on się rozbił teraz, żeby znikł z tego stołu. To za dużo to niezdrowo. Więc niech spierdziela. Spider Rocky. Okej. Spider Tank to zabijamy. I graj.
Moja tarcza za Argus!
No, to jest takie średnio niefajno, chujowo słabe. No ale zagrywałem Blast Mage oczywiście. Aż kurde. Dobra, ten ma jedno życie i tak ginie od wszystkiego. Ten niech umrze. Ten niech umrze. Dlaczego zabijamy kreatury? Power Overwhelming, Abusive Sergeant, Dark Iron Dwarf, Implozja, Choklikoza, Bóg wie co jeszcze, miliard buffów. Po prostu nie ma sensu ich nie zabijać, bo te kreatury będą dostawały buffy i będą zabijały nasze kreatury, więc lepiej po prostu ukrócić ich życie. Robimy tak. No co prawda tutaj akurat takie troszkę ryzykowne, bo to może dostać plus 2 do ataku i wtedy go zabija. Na przykład no dostałoby plus 4, więc whatever. No ale no to było takie troszkę ryzykowne, bo to jajko mogło dostać Abusive Sergeanta, drugiego mogło dostać Dark Iron Dwarfa i to byłoby takie średnio fajne. Tak. Neverending, kurwa, creature story czy coś.
Och, dobry drop, znaczy draw. Czy ja chcę go zabijać? Nie. Wydaje mi się, że w tym momencie już jest na to troszkę za późno, żeby go zabijać. W następnej turze... Znaczy on pewnie tak strajduje z jakimś shredderem, podejrzewałbym. Pająk z Snowchuga. Jak poleci w face'a, to nie chcę lecieć. Aha, no tak, pająk to... No. Okej, no, może być.
Kto śmie mnie przyzywać?
Doomguard. A ten Doomguard taki trochę nie teges, ale mamy dobre karty. To na pewno musi zginąć. Jeden pająk też, bo nie ma sensu, żeby... I to w sumie się tam mrozi. Nie, w sumie ten jeden pająk być może misplay.
Tym razem wygrywasz.
Zabijanie go. Mogło być to misplayem, chociaż nie jestem pewien. A, whatever. Misplay, nie misplay, wygraliśmy, więc nie ma co roztrząsać. Dobra, moi drodzy, no to tyle byłoby na temat Mechmage'a. Przyznam się szczerze, że jestem miło zaskoczony skutecznością tej talii, bo spodziewałem się, że będzie mentalno-psychiczna tragedia. A ten deck jest naprawdę mega skuteczny moim zdaniem. W sumie wbiłem legendę z drugiej albo z trzeciej rangi, chyba z trzeciej. Znaczy na trzeciej randze sobie złożyłem ten deck i grałem nim. I gdzieś tak chyba od drugiej rangi pierwszej gwiazdki do samej legendy wbiłem na winstreaku, co mnie już w ogóle zszokowało mega. Więc jest w miarę tani, można tutaj te legendy wrzucić i naprawdę jest bardzo skuteczny. Tylko pamiętajcie, kurwa, nie ma czegoś takiego jak face deck, co napierdala tylko w ryj, a nie traduje. Ten deck traduje. Jak nie będziecie nim tradować, to będziecie przegrywać, więc albo tradujecie i wygrywacie, albo nie tradujecie i przegrywacie. I tyle w temacie. A ja dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów lub też na streamy. A póki co na razie do zobaczenia, hej, ja.